Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Crime Scene Cleaner. Powoli zbliżamy się ku końcowi porządkowania magazynu, chociaż kurwa... Czekaj, czekaj, bo tu coś tu kurwa jest nie tak. Co ja tu wam gadam, że zbliżamy się ku końcowi, ale... Spadniesz tam, gdzie trzeba? No, powiedzmy. Ale... A tu gdzieś się dało kontener otworzyć. He, kaczuszka. Ale coś mi tu trupów jest dalej za mało. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Tego nie spojrzałem na to. Jest jeszcze jeden, muszę tu więcej rozróby zrobić. Będzie dużo śmieci strasznie do ogarnięcia. Ogólnie krew już widzę mamy w prawie 80% startu, więc luz.
Fragile contents, fragile box.
No, katana, rozwalaj to. Ale tu będzie worku. Chyba wszystko. Teraz pakowanko śmietniska. Aha, to jest jeszcze do rozwalenia większego. Widzę, że jeszcze sporo mam elementów, które muszę poprawić z rozwałką. To się nagrywa tak w ogóle? Nagrywa. To jest do rozwalenia, to jest do rozwalenia. Łuski. Okej, worek już się nie powiększa.
Can't pick up anything with a full bag.
Dobra, dobra, już, już, nie panikuj. Nie zauważyłem, że już zakończyłeś pchanie w jednego wora. Kurwa, nie prościej by było podpalić ten magazyn. Skoro i tak to już ten Big Jim gadał, że to spalona miejscowa jest, za dużo osób tu już węszyć będzie, czy coś takiego, to... Tylko to podpalić w pizdu. Kurwa, no zastanawiam się, jak ta gra się skończy, kurwa. Dobra. Rozwałka część, kurwa, trzecia, czwarta, nie wiem, która już. Ej, to chyba nie jest do rozwalenia. Nie wiem, kurwa.
Time for a bag swap.
Czasem ta gra tak w chuja trochę wali. Kurwa, mógłby tak kilka łusek na raz zbierać, no. Widzę, że śmieci mamy 100%. No, prawie trafiłem jeszcze w ten syp. Tylko że on jest zamknięty. To i tak mi to nic nie da. Ale przynajmniej śmieci już są prawie, że... O, te elegancko trafiło na taśmę. Dobra. Mopowanko. Pozwólcie A, no bo worki są w sumie nie na samochodzie, dlatego mam dalej to samo. Kurwa, jeszcze jednej poszlaki mi brakuje, co tu się odjebało. Ja już się zaczynam zastanawiać, gdzie mam iść, bo ja już chyba wszystkie, kurwa, te zwiedziłem.
Tak więc, kurwa, będzie ciekawie. Czy będzie ciekawie? Będę łaził jak debil bez celu, bo nie będę mógł znaleźć, kurwa, pewnie. Dobra, wszystko starte. A, tu worek ze śmieciami jeszcze jeden leży. Akurat mamy do spuszczania wodę. No i do zabrania to w sumie. Po chuj to każe rozwalać, bez sensu. Kurwa, ale poleciało źle. Dobra, już się przejdę. Kurwa, dzisiaj jeszcze jakaś lokacja musi być. Kurwa, tych drzwi nie można otworzyć w sumie. No, tych drzwi się nie da otworzyć. Weź mi to windę tu wezwij. Wracamy na górę. Poziom drugi, proszę. Kurwa, tu coś musi być jeszcze. Tu coś musi być. Nie da się tych szuflad tu nigdzie otworzyć. Nie da się. Tu już chyba otwierałem. Zaglądałem i w ogóle. Tak, brakuje mi dowodu jakiegoś. Brakuje mi, kurwa... Znaczy, nie wiem, czy wszystkie ciała nawet mam, kurwa, tak wam szczerze powiem. Ej, wiecie co? Jeszcze jedna rzecz.
No właśnie. Cały kontener z bronią i mamy dowód jakiś.
Now I'm certain about who is responsible for Tammy's disappearance.
Znaczy notatkę.
Every day that I work for this scumbag makes me sick to my stomach. But I have to endure it for now. That arrogant piece of trash promoted me, so he must trust me on some level. He's weak now and won't see what's coming. Big Jim, you will pay for what you did to my daughter!
Their leader wanted a revenge for murdering his daughter.
No, narobił sobie sam wrogów, chłop.
You've made yourself some enemies.
Hire a person, treat him well, and look what got me. Leave all the evidence in the office before you go. I need to take a closer look at it myself.
Will do.
Ogólnie tak. Tylko nie wiem, do którego biura mam iść, ale najpierw to muszę i tak. Pójdziemy tędy, otworzymy syp. Fuck! I co? Teraz już nie będzie działać. Chwila. To muszę dezaktywować, a to muszę aktywować. I wszystko jest cacy. I teraz, dobra, jeszcze pójdę tędy. Czekajcie, wszystko jest na dole, nie? Tak, wszystko spadło już. Znaczy spadło, zrzuciłem. Ej, ale mi dalej trupów brakuje. Nie, tam jest jeszcze chyba jeden. No tak, nie zapakowali się coś chłopaki.
Nie, dobra, to jednak wszyscy są. On po prostu... Problem z pakowaniem już mam. Przynieść znaleziska do biura. No i teraz, kurwa... Chyba tam jest biuro, nie? Tak, tam mam iść. Ogólnie to raczej ta misja nie będzie na 100% wykonana. Tego względu... Aha, tylko teraz tak, muszę znowu... Tak, to mogę wyłączyć. I muszę dać na windę. I chyba się zbliżamy ku końcowi tej misji. Tak z plusów. Piętro numer 2, proszę. Dobra, jesteśmy, to lecimy. Ciekawe, czy tu będzie już ten Big Jim na mnie czekał.
They got a lot of dirt on you, didn't they?
Yeah, the truth is, everyone really wants a piece of Big Jim for themselves.
Sweeping everything under the rug can only get you so far, Jimmy.
<laughs> Look who's talking.
Czyli my cały czas na łączu z nim.
Oh, believe me, I can get me quite far.
So, I guess it's not your first time.
You see, one should know when the place becomes too hot. And this right here, it's scorching. That's when you move somewhere else. Maybe it's time for a little vacation.
Now, to hope that he actually means it.
No, kurwa, czyżby już był koniec gry? Nie wiem, nigdzie nie widziałem tych butli. Więc kurwa, totalnie nie wiem, gdzie się mamy ten. No tak. Kończymy.
Try not to get yourself caught, Kowalski. The underworld will always have a place for a good crime scene cleaner.
Ej, to jest kurwa chyba koniec gry, widzowie.
We'll see about that.
Godzina 46 nam to wszystko zajęło. Krew 100%, śmieci 100%, meble będzie 99 niestety.
Wszystkie dowody, wszystkie zwłoki, tu sobie pomińmy. Zobaczmy, czy wszystkie sekrety. 17 plus dycha. 28 kafli prawie wyszło. <clears throat> 18 punktów doświadczenia. Nawet wszystkie kasety udało mi się znaleźć. Uuu, drodzy widzowie. Dwóch sekretów nie znaleźliśmy, tu były całe 5. Aha. Nic, mamy osiągnięcie ukończ misję. Nic nie mamy o zakończeniu gry jak na razie, więc wrzuciliśmy krótkofalówkę. Kurwa, chyba to jednak będzie koniec gry. Ha! Szkoda. Powiem wam szkoda. Gra trochę... Kurwa, no krótka jest. No nie jest jakaś wybitnie długa. Kurwa, tak wszystko zsumować? Nie wiem, czy 10 godzin gry wychodzi. Nie, no chyba wychodzi. Musiałbym teraz zobaczyć, jaki to odcinek jest teraz, ten ostatni. Ale ogólnie jeśli chodzi o... Kurwa, ale to strasznie głośno. No ale to sobie pomijmy w sumie. Ej, czekajcie, bo to może jeszcze nie jest aż taki koniec. Ale w sumie co ja tu mogę więcej robić? Córka pewnie wróciła już. No bo zaraz wróci.
Good evening. In a significant development, notorious gangster Big Jim, real name James O'Connor, was arrested last night after a high-speed chase for reckless drunk driving.
Uuu. Ale dał dupska.
Authorities have long suspected Big Jim of running money laundering operations from his warehouses and being involved in multiple murders, but he has evaded justice for years due to lack of evidence. His dramatic capture has renewed hope for law enforcement, who believe this could be a major breakthrough in their fight against organized crime. Police are urging anyone with additional information to come forward.
Dziękujemy za grę. Ja też dziękuję. <laughs> Bardzo będę miło wspominał ten tytuł na pewno. Szkoda tylko właśnie, że no dosyć krótki był.
Aha, i teraz, jak dobrze rozumiem, to po prostu pewnie. Czekajcie, jeszcze chwilę sobie połazimy po domku, jak tak. Sprawdźmy jedną rzecz. Nie, córki dalej nie ma. Nawet spać teraz nie możemy iść. Dom. Wpis w kodeksie. Twój dom to twoja twierdza, no dobra. No ale to wszystko, kurwa, to wiem od początku gry. To wszystko nowe? Nie, krótkie spięcie. To są wszystkie moje misje, co były. Tak. Ja chcę jedną rzecz sprawdzić. No ale nie, to na pewno, skoro nas tak zostawiła gra, to pewnie teraz jak wsiądziemy do auta, właśnie, możemy sobie wybrać lokalizację. A czemu tu jest niedostępne, to mnie zastanawia. I możemy sobie zrobić powtórkę, jeśli coś właśnie źle zrobiliśmy, tak jak teraz. Dobra, okej. Nie ma co przedłużać. Słuchajcie, widzowie, ja wam dziękuję za wspólnie spędzony czas przy tej serii. Dla mnie seria była super. Już powtarzam się, wiem. Teraz dajcie znać w komentarzu, jak wy oceniacie grę Crime Scene Cleaner. Ja osobiście powiem wam, że ja bym się nie pogniewał, jakby zaraz dwójka miała wyjść. Tylko no wiem, że to jest nierealne, bo dopiero co kurwa... Od którego? Ja nie wiem, czy tydzień kurwa jest... Znaczy dobra, ja to nagrywam, jak jest tydzień od tego. Od premiery. Czy może tydzień, może nie. Dobra, ja wam powiem, nagrywam to 23 sierpnia, więc nie wiem, czy to jest już tydzień od premiery, czy jeszcze nie. Kurwa, 14 czy 15 sierpnia była premiera. To tak, 14 bodajże. Była premiera o godzinie tam, nie wiem, 16, coś takiego. No to lekko ponad tydzień od premiery to nagrywam. Co wam jeszcze mogę powiedzieć, no? No w sumie tyle, no. Dajcie znać, kurwa, co sądzicie o tej gierce, czy wam się spodobała. I widzimy się w kolejnych jakichś produkcjach. Zaraz sobie może jakąś gierkę wygrzebię na promocji. <laughs> Dobra, ja już się przedłużam. Na razie, cześć, dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawcie koniecznie coś po sobie, jakiegoś lajka, komentarz, no i zasubskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnych seriach. Na razie, cześć.